Witam Państwa w kolejnym module warsztatów PAFSE dla nauczycieli. Teraz będziemy zajmować się platformą cyfrową E-me i repozytorium cyfrowym Photodendro. Chciałabym Państwu przedstawić te dwie platformy, a w kolejnych modułach zaproszę Państwa do praktycznego ich wykorzystania. Będę pokazywała, jak założyć konto, jak poruszać się w tych miejscach i jak je wykorzystywać. Platforma E-me jest platformą, która oparta jest na współpracy. Jest to też platforma społeczna, ale przede wszystkim platforma edukacyjna, która stwarza taką przestrzeń do wspólnej pracy, podejmowania wspólnych działań przez uczniów i nauczycieli i umożliwia, co ważne, później dzielenie się rezultatami tej pracy, ponieważ dostępne są takie narzędzia jak e-portfolio i e-blogi. Jak Państwo spojrzycie po prawej stronie, są tutaj wypisane najważniejsze cechy, które charakteryzują tę platformę. Tak jak wspomniałam, jest to głównie współpraca, czyli tworzenie takich prywatnych, ale też publicznych przestrzeni współpracy. One tutaj w tej platformie nazywane są ulami przez nauczycieli i uczniów. Możliwe jest również przydzielanie i monitorowanie zadań dla członków właśnie danego ula. I to, co jeszcze w znacznym stopniu wyróżnia platformę E-me, to bardzo duże zasoby, które ta platforma posiada, to znaczy różne narzędzia cyfrowe, na przykład do tworzenia różnych interaktywnych zadań, obiektów edukacyjnych, możliwość korzystania też już gotowych zasobów i też przechowywanie plików w chmurze, różne narzędzia do projektowania na przykład map myśli, diagramów, różnych schematów. Także będę Państwu pokazywała za chwileczkę te dostępne aplikacje w tej platformie, ale najpierw chciałabym też przedstawić cechy tej platformy. Co ważne, jest ona zorientowana na użytkownika. To nie jest tak, że jest tutaj w procesie projektowania tej strony nie ustalono, aby to jednostka lekcyjna była tym centralnym punktem, wokół którego będą budowane aplikacje, ale jest nim użytkownik, czyli uczeń i nauczyciel i wspieranie ich aktywności. Platforma jest przyjazna dla uczniów, jak Państwo zobaczą, jej interfejs zbliżony jest do tego, co możecie Państwo zobaczyć na stronie głównej swojego telefonu czy tabletu. Co ważne, jest demokratyczna, to znaczy zapewnia równy dostęp nauczycielom i uczniom, zachęcając ich do tego, żeby byli aktywni. To znaczy tę grupę współpracy, prywatną bądź publiczną, może zakładać zarówno uczeń, jak i nauczyciel, co jest istotne też dla rozwijania umiejętności miękkich, chociażby pod względem współpracy, komunikacji, przywództwa, bycia liderem, oddelegowywania zadań dla swoich kolegów, też krytyczne myślenie czy elastyczność. Platforma też jest odpowiedzią na cyfrowy świat uczniów. Wiemy o tym, że młodzi ludzie korzystają z sieci, żeby się komunikować, współpracować, udostępniać, wykorzystywać zasoby edukacyjne i tutaj jest taka próba przeniesienia ich aktywności właśnie do takiej platformy edukacyjnej. Jak wspominałam, E-me jest cyfrową platformą edukacyjną i zapewnia bezpieczną przestrzeń roboczą dla uczniów i nauczycieli, żeby mogli łączyć się w grupy, wspomniane ule, komunikować się, współpracować i publikować swoją pracę. Jest to też platforma społecznościowa. Każdy użytkownik ma swój publiczny profil, może też budować swoją sieć kontaktów i może się z tymi osobami, z którymi nawiązały kontakt, nawiązywać z nimi relacje poprzez połączenia głosowe, połączenia wideo czy za pomocą czatu. E-me wspiera współpracę. Tak jak Państwu wspominałam, kluczowym elementem platformy E-me jest możliwość tworzenia uli. Ule to niewielkie, samodzielne, społeczne i służące współpracy przestrzenie. Mogą być one zarówno publiczne, jak i prywatne. Oferują one całkiem dużą liczbę aplikacji, ale też ścianę, na której czy to administrator, czy członkowie ula mogą publikować posty, komentować i podejmować różnego rodzaju interakcje. Ul może reprezentować na przykład klasę szkolną, uczniów, którzy pracują w ramach jakiegoś projektu szkolnego lub zajęć pozalekcyjnych. Może też reprezentować nauczycieli w ramach szkolnego projektu albo też uczniów z różnych szkół, różnych miejsc albo różnych państw, którzy też są zrzeszeni czy razem podejmują jakieś działania wokół jakiegoś tematu. Tak jak Państwu wspominałam, możliwość jest stworzenia ula publicznego i prywatnego w zależności od tego, jakie są Państwa potrzeby. Ul publiczny charakteryzuje to, że może być on wyszukiwalny i jeśli ktoś wpisując słowa kluczowe natrafi na Państwa ul, to też może poprosić o akceptację dołączenia jego do grupy. W przypadku ula prywatnego on będzie dostępny tylko i wyłącznie dla członków tej grupy, tego ula. Nikt nie będzie mógł z zewnątrz dotrzeć do niego, nie będzie mógł przyglądać się temu, co się dzieje na ścianie tego ula, jakie posty są publikowane, jakie działania są podejmowane. Członkowie ula mogą pełnić określone role administratora, pomocnika i członka.
Tutaj pokrótce przedstawię Państwu różne aplikacje, ponieważ tak mi się wydaje, że właśnie te zasoby stanowią o atrakcyjności tej platformy. Jest to między innymi platforma, która umożliwia gromadzenie plików, dzielenie się tymi plikami. Uczniowie mogą pisać i zamieszczać artykuły w aplikacji blogi. Możecie Państwo też przeprowadzać ankiety, zwizualizować układ klasowy i rozmieszczenie ławek i uczniów. I to były takie aplikacje, które są przynależne do ULA, ale też każda osoba, która korzysta z E-me, ma możliwość skorzystania z innych aplikacji, które są właściwe jej i są odpowiedzią na jej osobistą przestrzeń. Mamy więc tutaj kalendarz, również możliwość pisania blogów, <clears throat> przepraszam, możliwość publikowania swojego portfolio, tworzenie i przydzielanie zadań, tworzenie interaktywnych i cyfrowych zasobów edukacyjnych. Możliwość jest również skorzystania z przydatnych narzędzi do projektowania diagramów i map mentalnych, możliwość tworzenia zakładek czy tworzenia osobistych notatek. To by było na tyle, jeśli chodzi o takie teoretyczne wprowadzenie do E-me. Teraz zapraszam Państwa do przyjrzenia się, w jaki sposób założyć swoje konto na tej platformie i w jaki sposób później przygotować swój profil, założyć UL, w jaki sposób te zadania tworzyć i przydzielać do poszczególnych członków ULA. Zapraszam serdecznie.